Najdłuższe tunele na świecie, wyryte w sercu gór, ciągnące się kilometrami przez nieprzebyty teren, są dowodem na to, że człowiek potrafi ujarzmić nawet najbardziej nieprzyjazne siły natury. Te gigantyczne konstrukcje nie tylko łączą odległe miejsca, ale i przeczą wszelkim ograniczeniom. Jakim cudem coś takiego powstało? Przygotuj się na podróż przez pięć najpotężniejszych tuneli, które na nowo zdefiniowały granice możliwości ludzkości. Włochy i Francja są ważnymi partnerami gospodarczymi, a tunel kolejowy Fréjus odegrał znaczącą rolę w zacieśnianiu tej współpracy. Jego budowa, rozpoczęta w sierpniu tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego roku, miała być monumentalnym przedsięwzięciem. Pierwotnie szacowano, że prace potrwają aż czterdzieści lat, ponieważ konieczne było przebicie się przez trzynaście kilometrów górskiego masywu. Jednak dzięki przełomowym technologiom tamtych czasów, takim jak wiertarki pneumatyczne i dynamit, ukończono projekt w rekordowym tempie trzynastu lat. We wrześniu tysiąc osiemset siedemdziesiątego pierwszego roku tunel został oddany do użytku, wyznaczając nowy etap w relacjach między tymi dwoma krajami. Przed otwarciem tunelu Fréjus handel lądowy był poważnie ograniczony przez trudności związane z pokonywaniem Alp, a zwłaszcza przełęczy Mont-Cenis. Nowa infrastruktura drastycznie skróciła czas podróży i zrewolucjonizowała transport. W kolejnych latach tunel poddawano modyfikacjom. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku zbudowano równoległy, trzynastokilometrowy tunel drogowy, który otworzył szlak dla ruchu samochodowego. W dwutysięcznym roku przeprowadzono kolejne prace, poszerzając tunel, aby mógł sprostać wymaganiom nowoczesnych, większych pociągów. Tunel Lærdal o imponującej długości dwudziestu czterech kilometrów stu dwudziestu metrów jest drugim, najdłuższym tunelem drogowym na świecie i kluczowym elementem infrastruktury południowo-środkowej Norwegii. Jego trasa przebiega przez górzyste tereny, co czyni go prawdziwym inżynieryjnym majstersztykiem. Warto dodać, że podróżowanie po Norwegii to raczej trudne zadanie, gdyż kraj ten słynie z rozległych fiordów, stromych gór i wąskich dróg. Przed otwarciem tunelu podróż pomiędzy stolicą kraju Oslo a Bergen, drugim co do wielkości miastem, była nie lada wyczynem.
Aby pokonać tę trasę, kierowcy musieli skorzystać z kombinacji połączeń promowych i przepraw górskich. Łączny czas podróży wynosił około dziesięciu do dwunastu godzin, w zależności od natężenia ruchu. Dzięki budowie tunelu Lærdal, będącego częścią autostrady łączącej te dwa miasta, czas podróży skrócił się do zaledwie siedmiu do ośmiu godzin, znacznie poprawiając komfort i bezpieczeństwo przejazdu. Tunel został ukończony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i jest jednym z najbardziej ambitnych przedsięwzięć rządu norweskiego. Mimo upływu lat nadal zachwyca swoją nowoczesnością. Jego konstrukcja nie tylko ułatwiła przemieszczanie się, ale również stała się symbolem innowacji. Wprawdzie tunel Klaudiusza nie jest może ogromny jak na współczesne standardy, ale zasługuje na szczególne miejsce w historii jako najdłuższy tunel wybudowany w starożytności. Był to ambitny projekt rzymskiego cesarza Klaudiusza, który przekształcił problematyczne jezioro Fucinus w dzieło inżynierskiego geniuszu. W czasach starożytnych jezioro to, trzecie co do wielkości we Włoszech, było odcięte przez otaczające góry, a jego wody, zasilane roztopami, regularnie zalewały okoliczne wioski. Latem, kiedy woda opadała, odsłonięte dno jeziora zamieniało się w bagna, sprzyjając rozwojowi malarii. Klaudiusz zareagował na lokalne skargi i, aby rozwiązać te problemy, zaczął planować częściowe osuszanie jeziora z pomocą finansowania publicznego. Zasadniczo pomysł polegał na wydrążeniu tunelu przez górę Salviano, tak aby część wody została odprowadzona do rzeki Liri. Projekt ten wymagał precyzyjnych obliczeń, ponieważ tunel musiał zostać wykonany z minimalnym nachyleniem. Wyzwanie niezwykłe, zważywszy na technologię starożytności. Budowa, choć spektakularna, nie przebiegała do końca tak, jak planowano. Wielokrotne osunięcia ziemi i problemy z infrastrukturą opóźniały pracę. Mimo to tunel działał sprawnie przez wiele lat. Jednak po upadku Cesarstwa Rzymskiego i późniejszym trzęsieniu ziemi jego stan zaczął się pogarszać. Tunel został zamknięty i taki stan rzeczy utrzymywał się przez stulecia, a wszyscy lokalni władcy, którzy próbowali naprawić niedrożność, ponieśli klęskę z powodu braku funduszy. Dopiero w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku książę Alessandro Torlonia podjął wyzwanie i zbudował nowy kanał o długości ponad sześciu kilometrów, wykorzystując trasę wyznaczoną przez tunel Klaudiusza.
Ten nowy system funkcjonuje do dziś, świadcząc o ponadczasowym geniuszu rzymskiej inżynierii i determinacji tych, którzy wierzyli w jego potencjał. Tunel bazowy Świętego Gotarda, liczący pięćdziesiąt siedem kilometrów długości, nie tylko jest najdłuższym tunelem kolejowym na świecie, ale również najgłębszym. W najniższym punkcie znajduje się aż dwa i trzy dziesiąte kilometra pod powierzchnią ziemi. Tunel rozciągający się pod majestatycznymi szwajcarskimi Alpami łączy miasta Erstfeld na północy i Bodio na południu, stanowiąc filar europejskiej infrastruktury transportowej. Jego budowę ukończono w dwa tysiące szesnastym roku po prawie dwóch dekadach prac i przy koszcie przekraczającym dwanaście miliardów franków szwajcarskich. Tunel jest częścią ambitnego projektu mającego na celu usprawnienie przepływu towarów i podróży między północą a południem Europy. To inżynieryjne arcydzieło znacząco skróciło czas przejazdu przez kontynent, odgrywając kluczową rolę w rezygnowaniu z transportu ciężarowego na rzecz bardziej zrównoważonej kolei. Dzięki temu tunel przyczynił się do zmniejszenia zatłoczenia na drogach i obniżenia emisji dwutlenku węgla, co czyni go rozwiązaniem nie tylko funkcjonalnym, ale również przyjaznym dla środowiska. Budowa tunelu była jednak wyzwaniem, które przetestowało granice ludzkiej determinacji i technologii. Inżynierowie i górnicy pracujący głęboko pod Alpami musieli stawić czoła ekstremalnym warunkom: gigantycznemu ciśnieniu, ciepłu i trudno dostępnym formacjom skalnym. Każdy kilometr tunelu wymagał precyzyjnego planowania i użycia najnowocześniejszych technologii, co sprawia, że można go nazwać jednym z najtrudniejszych i najbardziej prestiżowych projektów w historii inżynierii. Na koniec docieramy do imponującego tunelu Seikan, znajdującego się w Japonii, którego długość wynosi pięćdziesiąt osiem i trzy dziesiąte kilometra. To najdłuższy tunel w kraju, a przez ponad trzy dekady był również najdłuższym na świecie, zanim palmę pierwszeństwa przejął tunel bazowy Świętego Gotarda, o którym wspominaliśmy przed chwilą. Projekt Seikan zrodził się z ambitnego pomysłu w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, mającego na celu usprawnienie transportu między wyspami Honshu i Hokkaido.
Po drugiej wojnie światowej rozpoczęto intensywne planowanie, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku przystąpiono do budowy, która trwała siedemnaście lat. W jej trakcie wydobyto około trzydziestu czterech milionów metrów sześciennych ziemi i skał. Realizacja projektu była jednak wyjątkowo trudnym przedsięwzięciem. Konstrukcja biegnąca pod oceanem zmusiła inżynierów i robotników do zmierzenia się z ekstremalnymi wyzwaniami. Od niebezpiecznych formacji skalnych po ogromne ciśnienie wody. Nie obyło się bez tragicznych wypadków. W trakcie prac życie straciło wielu robotników, co przypomina o wysokiej cenie takich monumentalnych projektów. Tunel Seikan jest symbolem wytrwałości i współpracy. Jego istnienie to dowód na to, że nawet największe bariery, takie jak oceaniczne głębiny, można pokonać dzięki determinacji i innowacyjnemu myśleniu.